Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z S C P R B. Odcinek dalej po kolejnym. O, aż zniknąłem z wrażenia. Taki jestem. I no, teraz niestety, o kurde, trzy do dwa i baran są S C P kami, więc będzie trochę przerąbane, ale damy radę. Spoksteł!
O!
Jesteśmy jedyni z voice chatem.
No, ale możesz wbić do nas na Discorda.
Ale nie, bo to psucie klimatu. O, bateria przyda się na komputer, jakby był. Albo na zrekontaminowanie heavy, bo jest to w sumie ciekawy pomysł sobie zrobić. Pan Haru... Nie, Mojasix to jest, widzę, że ma taktykę. Pójdzie sobie tą łzową krainą. Ciekawy pomysł, jak mu się uda wyjść, no to w sumie jest w heavy już. Dobra. Pokierujemy się tam.
Facility scanning protocol activate.
Może nie ma jakiegoś groźnego S C P K.
The protocol starts in ten seconds.
Teraz jest ich dwóch, więc... No, ciężko.
Five, four, three, two, one.
Ale kartę by się przydało mi znaleźć. Bo coś mnie gardło boli. Nie taką kartę, ale może być.
Ten seconds until scanning ends.
Jakbyście się pytali, mam moda, że mogę chodzić z otwartym ekwipunkiem. Też na fabryku. To nie psuje za bardzo aż takiej grywalności.
Protocol finished. Protocol result Class D three. Scientist personnel one. Facility security personnel two and two S C Ps have breached containment.
To sobie to mogę zmienić. Kurde, no może to się nie stakować. <laughs> Czterech baterii to ja nie chcę. Spróbujemy zrobić kartę do Warheada, jak się uda. Dobra. Mamy kartę do ulepszarki. Teraz tylko by na żadnego S C P K nie wpaść. Light się już zamknął.
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T minus fifteen minutes.
Strange Battle jako alternatywa. Dobra, i bateria na geny. Gites.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
A jak to wizor się przyda w razie czego. Był niewidzialny, to jest idealny setup na zabicie niewidzialnego. Dobra, a my się cofniemy pod ulepszarkę teraz. A, klatka mrugacza była otwarta.
Nie zabijesz? Nie strzelaj, no poddaję się, no nie mam broni. Ale... Nie no, aż tak to nie chcę, ale... Po prostu nie strzelaj. No, no ja nie chcę. Ja broni nie chcę, nie chcę takich udogadywań. Ale kurde, apteczkę zmarnuję, bo bym zginął.
Ej, ty to mi w ogóle słyszysz mnie?
Tak, słyszę cię teraz.
Halo, słyszysz?
Teraz cię słyszę.
Ży- Żyjesz?
No ja, no ja żyję.
Halo?
No, halo.
Witaj.
<laughs> Witaj, no cały czas do ciebie gadam. Ja chcę kartę do Warheada zrobić tylko i stąd spadać. A broni nie potrzebuję, już tak miał strzelać i zużyć mi apteczkę.
Halo? Tomi?
No co?
Ży- Żyjesz?
Cały czas żyję przecież. Aha, tryhard przyszedł. No, skończy się moje królowanie.
Facility scanning protocol activated.
Dobra, spróbujemy zabić komputer.
The protocol starts in ten seconds. Five, four, three, two, one.
Na pewno?
Ten seconds until scanning ends. Protocol finished. Protocol result Class D one. Scientist personnel one. Facility security personnel two. And two S C Ps have breached containment.
No ktoś nie żyje już trochę, ale...
Ej, słyszysz mnie teraz?
No ja cię, ja, ja cię słyszę cały czas.
Tomku? Y,
Awokado? Hmm. Dziwne. Dobra, mniejsza. Mamy jakieś problemy egzystencjalne. O, tu jest to miejsce. Sprawdzimy przy okazji, w sumie nie będzie bota komputera, więc... Ale to przecież... Nie wiem, czy jest to szóstka, czy nie. Ale wyłączymy lockdown już.
Danger.
S C P K nie ma w pobliżu.
Light containment zone overall decontamination in T minus ten minutes.
Ciekawe, czy w sumie jest komputer. O kurde. Oj. <laughs> Ups. Prawie się sam zabiłem. Chyba wpadł w ten róg i mnie uchroniło. Tak to bym zginął. Potrzebuję coś leczącego. Albo nie, to zostawmy, żeby tutaj nikt nie przyszedł po maskę. Awokado robi ten... Re... Dobra, czyli nie ma naukowca. Dobra, kola, apteczka. Hmm. Kola zabiera teraz szybciej H P, bez pięćsetki to najpewniej umrę. Dobra, sushi apteczkę już sobie. Jest to teoretycznie marnowanie. Ale że nie będziemy pokazywać, że mamy tamtą kartę. Spróbujemy, z... niby nie jest to moją powinnością, ale spróbujemy zadziałać coś na komputer. Tu byli już dupaki albo ochroniarze. Losowo drzwi wolę zostawić sobie w ostateczności. Oho! To ciekawe, że ta karta nie ma do tego dostępu. Technik zabezpieczeń powinien mieć dostęp do każdego S C P K.
Co on tu jest? Maintenance. Dobra, pójdźmy do maintenance. Żeby najwyżej, tak jak mówię, spróbujemy, jeśli jest komputer faktycznie, zabezpieczymy go komputerem, czy generatorami, a drugiego spróbujemy, no, procedurą heavy w końcu odpalić. Ja jest tak z ciekawości ludzi na serwerze aktualnie, jedenastu ogólnie. No, by trzeba częściej takie coś robić. E, w ścianę wbiegłem. Dobry jest. Oczywiście, jeśli wam się podoba czy coś, to zachęcam do zostawienia łapki w górę.
Danger. Light containment zone overall decontamination in T minus five minutes.
Dobra, napiję się, żeby być szybszy teraz. Czy mam pięćsetkę do odtrucia się? Jak to nie brzmi? Nie ma tu generatora. Zrobimy sobie dwie karty. Tak w razie co. W sumie nie mam co skopiować więcej. Teoretycznie. Mogę co najwyżej amunicję skopiować jeszcze trochę. Dobra, zrobimy więcej tych kart. To trochę marnuję teraz, ale niech będzie. Zrobimy tych kart więcej, jakby był łazarz czy coś. Jedną zostawimy w maintenance. Będziemy zostawiać ślady, bo coś czuję, że tam może jest łazarz, jak tu mówimy o jakimś wymiarze. Dobrze by się dostać do Warheada. Przy klatce sto sześć jest też dobrze zostawić jakąś kartę, nawet dwie. Maintenance na dole, tu zostawimy kartę w razie czego. A tu jest pla ten zero zero osiem. Nie wiem, co tam ochrona robi, z czym się tam mierzy, ale zamiast uciekać, my się trochę pobawimy. Tylko zdradzę się jednocześnie S C P-ką, gdzie jestem, jeśli jest komputer. Bo dostałem, bo komputer automatycznie mi powie. Nawet jeśli jest to gracz, gdzie jest atakowany. Ale chyba mamy plagę, bo pan H nie był S C P-kiem. Więc trochę będzie strzelaniny z nim.
Nikt jeszcze nie... Wszyscy żyją tak naprawdę, bo ja jestem dupakiem, a jakby zamykam od góry, więc czy tam otwieram, jak to się mówi. Nevermind. Mam dużo, dużo baterii. Tu zostawimy jeszcze kartę. Chociaż nie wiem, czy na dole nie lepiej. Muszę się dowiedzieć, czy jest łazarz w sumie. No tu też nie ma generatora. Okej, czyli w sumie cztery miejsca inne zostają z genem. Hmm. Nie spotkałem jeszcze S C P. Spotkałem tylko w sumie naukowca i dupaków na starcie. Dość spokojna runda. Po tym odcinku chyba już nie nagrywam kolejnych. Będę miał trzy. Wrzucę, nie wiem, jeden co jeden tydzień. Coś takiego, nie wiem. Zobaczę się jeszcze. Jeszcze potencjalnie pójdę do zmontowania. Foxy mówiła, że może mi zmontuje, tylko no. Problem jest głównie z moim internetem. Że taki odcinek, szczególnie pięćdziesięciominutowy, to jest dla mnie sześć godzin wysyłu.
Danger. Light containment zone overall decontamination in T minus one minute.
Weźmiemy tą kartę jakby stąd sobie. Ukryjemy sobie karty. Jakby była jakaś ręka męża czy goce, to będziemy wiedzieć, gdzie była karta. Przyda się do tego. Hmm. Jeszcze pięćset nie będzie trzeba i apteczek brać. Doszło do strzelaniny jakieś najlepiej. Tu ukryjemy leżącą kartę. Ukryjemy, no będzie sobie leżała.
Danger. Light containment zone overall decontamination in T minus thirty seconds. All checkpoint doors have been permanently opened.
Nie ma nikogo w pobliżu.
Please evacuate immediately. twenty, nineteen, eighteen, seventeen, sixteen, fifteen, fourteen, thirteen, twelve, eleven, Ten seconds. Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Light containment zone is locked down and ready for decontamination. The removal of organic substances has now begun.
Nie zabijaj! Sojusz!
Tomi!
Dogadamy się?
Przyjaciele!
Mam kartę dla ciebie! Wiwu.
Tomi!
Kartę mam.
Przyjaciele!
No dobrze. Słychać mnie czy nie?
Tak, słychać.
Mam kartę dla ciebie, dobra, to chodź.
Cieszę się.
Łap. E, nie wyrzuciłem. <laughs> Mam takich, rozłożyłem w placówce kilkanaście takich.
Yy, yy, masz.
O. Ja chciałem zabezpieczyć S C P K w sumie, ale...
W sumie masz to.
A w sumie masz to.
O.
Tylko ja jestem na coli, więc po części po jakimś czasie mogę umrzeć, ale to mam jeszcze apteczkę.
To żegnaj.
Na razie. Jestem z tobą, spokój!
A!
Ja dałem, dałem S C P-ki Vivowi jeszcze i kartę.
Poczekaj.
Zostawcie mnie w spokoju.
Dobra.
Ała!
Stój!
No nie pal mnie!
Czy ty go spaliłeś?
Nie, on mnie...
Aha.
Musiałem go zestrzelić, bo on nie ma voice chatu.
Dobra, yy, no tak, to...
Ciebie nie strzelam, ciebie nie strzelam.
Dobra.
Mnie palił.
Co on miał? Lane spell.
Jakie są S C P-ki, bo wy je widzieliście? Ja jeszcze do tej pory S C P ka nie spotkałem.
Je, zombiak był, więc jest y, zero cztery dziewięć.
Plaga. Tak myślałem, no.
I nie wiem, co jeszcze jest.
Ja, ja podejrzewam komputera.
I chyba, a, i wiem. I, i nie, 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 jest ten. Y, no piesek.
Aha, ciekawe, bo ja byłem w lajcie, długo go nie spotkałem.
No, a ja byłem w lajcie i mnie zabiło. <laughs>
Aha, no to trudno. Ja rozłożyłem więcej kart, czekaj, bo w sumie mam więcej tych... A nie, kurde. Mm. Jak się tam pójdziesz, koło klatki Łazarza jest jedna, koło checkpointa jest jedna i za maintenance'em jest jedna karta tych, technika zabezpieczeń. Vivowi dałem jeszcze jedną i mam jeszcze jedną przy sobie.
No.
<laughs> Klonowałem. To chodź, pokażę ci, jak chcesz karty.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Czemu hacking device nie ma, nie hakuje D N A? Bez sensu. <laughs>
No, myślałem nad tym w sumie, ale... E, tu masz w sumie, tu, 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 tu będziesz miał w sumie kartę.
To byłoby lepsze niż O pięć. Nie no, w sumie nie.
Tu leży ci karta, jak chcesz, do S C P-ków.
Zombia, w ogóle zombiak wszedł do nas. To chyba Studio Grozy był zombiakiem.
Aha.
I ten, i <laughs> wszedł do nas do windy. To my zaczęliśmy tymi spelami w ogóle go <laughs> nawalać, on zaczął latać.
No. Dobra, ja idę włączyć generatory i tak, bo może, wiem, trochę to jest wbrew, wasz, wbrew waszej roli, ale idę zabezpieczać S C P-ki przy okazji.
No to jest...
Ojej, no.
I tak wy też nie musicie, wy też możecie ich zabijać. Te agresywne, więc.
Dobra, ale jest na pewno generator jeden w tym, w Warhead.
Ja wiem, gdzie są wszystkie, bo byłem w dwóch miejscach akurat, gdzie nie było.
A. No to...
Mam dziewięć baterii jakieś przy sobie.
A, bo klonowałem.
Nie, nie klonowałem, akurat je znalazłem.
<laughs> Nie, nie klonowałeś? <laughs>
Tego nie kradnij.
Aj, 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 aj. Czemu? No ale on jest taki piękny. Wiesz, jak on by wyglądał ładnie.
A, on jest, on jest zasilony w ogóle już. To już jego już ktoś odpalił. Ktoś tu był. Może Vivu. Chcesz broń?
A nie odpaliłeś przypadkiem teraz? No chcę, bo jednak te spele na, na blisko ok, ale na daleko trochę mech.
A, i mogę się jeszcze pochwalić, że przed spotkaniem z Vivem zabiłem ochroniarza.
O, i bardzo dobrze.
A teraz musimy połączyć siły.
Mobile Task Force Unit Beta twelve has entered the facility.
Dobrze, dobrze. Łączymy siły.
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an M T F team enters your vicinity.
Tylko wy kradniecie? A ja w sumie nie, bo ja pomagam teoretycznie M T F-om, bo zabezpieczam S C P-ki, ale... Jednocześnie zabijam ochroniarza. Jakby ja działam na wszystkie fronty.
Awaiting recontainment of one S C P subjects.
A patrz co ja mam, pa! O! <laughs>
<laughs> Co? Też ma!
O!
<laughs> Też wziąłem, jakby był ognisty jednak.
<laughs>
Dobra, yy, chodź jeszcze sobie pójdziemy tam. Zobaczymy w ogóle, czy S C P-ki są w heavy.
Czekaj, bo kradnę wszystkie granaty. Jak do mnie na, powinno tak być, ale kradnę w sumie S C P-ki, ale granaty też mogę wziąć.
Patrz, bo chodź, tutaj pójdziemy, bo tu jest, nie wiem czy wiesz, nie pamiętam czy ci pokazywaliśmy czy nie. Yy, ale tutaj, o kurde, faktycznie ta bariera wkurza. Lockdown jest wyłączony, to po pierwsze. Tu masz takie fajne urządzenie. Tu. Wiemy, że w całej strefie heavy jest zero S C P-ków w tym momencie grywalnych. Czyli są, czyli są pewnie na entrance'ie wszyscy.
Mech.
Biorą się za M T F-y.
Pewnie nie o. Okay, runa leczenia. Time spell.
A Baran nie zginął? Nie, czekaj. Kto był drugim S C P-kiem? Był trzy dwa i ktoś był...
Nie?
Nie, Wolf była S C P-kiem?
Nie wiem.
Hmm. No, teraz trochę jest więcej S C P-ków, jeszcze jest Studio Grozy, Pan H, bo są niżej. Wolfu się zniżyła teraz też, no to wcześniej nie była. Czyli tylko jest jeden S C P. Znaczy, czekaj. Jest zero w heavy.
One out of four generators activated.
Dobra, włączył się ten generator stąd.
O, data terminal. Mogę ukraść dane? Daj mi ukraść dane.
Nie, to, to C I głównie są od tego, ale nie, nie działa to. To będzie na późniejszy update. Dane miniserwa, co?
No, dane mi serwa trzeba. <laughs>
Teraz by się skan w tym momencie przydał, bo chcę wiedzieć, ilu, mam, ilu musimy zaje- <laughs> zarąbać.
Chodź, zamykamy te drzwi.
Hmm.
Nie, to ten fan. O, pan H wyszedł.
Przeszedł z jednej na drugą. O! Wykradnięcie S C P K. Dostałem trzy...
O.
Tyle? Co? Czemu dostałem tyle razy E... X?
Bo tyle Vivo wykradł S C P ku na to wychodzi, bo Vivo jest z tobą.
A, no i bardzo dobrze.
No to cały team dostaje.
Ale to...
Ja mu dałem pięćsetkę wcześniej.
Ale to poczekaj. Ha.
Nie jestem pewny, ale chyba wydaje mi się, że jak ja zginę, to się skończy runda po prostu, więc dla was tym bardziej jest lepiej, że ja żyję, żeby trzymać wam rundę do kradnięcia. Jeśli nie żyję... A nie, w sumie żyję M T F-y na uportego, jeśli przeżyli. Idź przodem. Jest to takie teamowanie mające podwójny sens, nie? Dostajecie expa, ja żyję, w sumie przedłużam rundę. Dobra, nie wiem, chodź, może pójdziemy na tego entrance'a, jeżeli spróbujemy jakoś wybić.
Szkoda, że nie można runy uleczenia użyć na kogoś. <laughs> Na przykład takie ało, i cię uleczę.
No, a ja niestety nie mogę się nim leczyć, to jest właśnie smutne. Bo ja nie mam potencjału, żeby używać magii.
Nie masz potencjału, no nie, nie nauczyli cię.
Że ja tutaj mieszkam, ja tu wynajmowałem pokój.
Dobra, ogólnie wchodzimy w niebezpieczną strefę. Bo tu mogą być ee, wszyscy.
No i tu są raczej wszyscy. Są nad nami. To twoi?
O kurde, uważaj.
A, sorry. Sorry, sorry. Sorry, myślałem, że um...
O kurde, dopiero co się uleczyłem.
Myśla... Myślałem, że umarłeś już.
Nie, zabiłem jednego.
A kto to jest? M T F-y czy zombiaki, czy...
No, M T F-y.
Ja mam mało H P, więc ja tak myślę, ja na snajpera brałem bardziej.
Uleczenie. No i nie ma many. Jo, many. Ile ja potrzebuję?
No to przydałby ci.
dwadzieścia? Nie, kos dziesięć.
Dobra, to chodźcie, wy... cho chodźcie może wycofajmy z powrotem do heavy.
A ja dziesięć. I czemu nie mogę się uleczyć, jak mam dziesięć?
Chodźcie, wycofajmy do heavy po prostu. No, otwieraj. Albo dobra, ja otwieram.
Dobra.
Chodź, bo ja się muszę też jakieś leczenie znaleźć, ty masz, a ty musisz się wyleczyć swoją magią. Otwarte jest, chodź.
Dobra, uleczyłem się.
To jest Tesla, ale nie ma komputera, więc...
To wziął.
To tu...
To jest to ostrze nowe.
Aha.
I to można od karty właśnie twoją hakującą możesz do niego też otworzyć, nie? Nawet koordynatorem badań możesz już otworzyć.
Jezu, ile tych znowu mam?
Też mamy snafy.
Kolejny tutaj leżał.
Tutaj zabiłem właśnie tego ochroniarza, w sumie gdzie się spotkaliśmy. Coś się respisz.
Facility scanning protocol activated.
Skan. Dowiemy się, ilu musimy zabić jeszcze.
The protocol starts in ten seconds.
Ale to tylko plaga chyba żyje.
Ej, na blisko to chyba lepiej spela.
Tak, z pelem jest bardzo na blisko.
Tak?
Five, four, three, two, one.
Kurde, ja umrę najpewniej bez, bez apteczek, więc nie wiem, czy będę musiał raszować i tak w nich potem. Mam pięćdziesiąt dziewięć H P już. pięćdziesiąt osiem. Ile ty masz H P?
Ten seconds until scanning ends.
No sto, bo się uleczyłem.
No, no to właśnie. No ja niestety tą kolę wypiłem, to niestety nie był taki dobry ruch. Chyba. Dobra, w sumie wracamy, tak widzę, bo...
Protocol finished. Protocol resolved. Class E one.
Coca-Cola i spuma.
Scientist personnel zero.
Czekaj.
Facility security personnel zero and two S C Ps have breached containment.
Security personnel. Zero? Czyli ja znowu trzymam grę tak naprawdę. Plaga wybił wszystkich. A
Danger.
Wow.
no ilu twoich?
Found unknown personnel two.
One.
Dwóch. Jeszcze Vivo żyje.
A tu, to Vivo jeszcze żyje.
Bo jeszcze, ta, jeszcze Vivo żyje. Kurde, tu nic nie będzie. Kurde, ja potrzebuję apteczki. W sumie dobra, jak to są plaga i ten, to możemy próbować ich klepać, nie? Jak już nie mam tefów.
Cześć mi Foxter.
Owe... E, powiem ci tak.
Co?
Weszli C I teraz.
Czy ja się z nimi nawalam?
Znaczy, możecie się ugadać na upartego, nie? Jak ty jakby mnie przepuścisz im, no to teoretycznie muszą cię zabijać, nie? Bo oni są w chaos, a wy kradniecie, no to... Podobne.
O, Vivo.
Ej, to ja!
Ej, Vivu!
Cześć! Patrz, kogo mam!
Co?
Bo C I właśnie wjechały.
Cieszę się.
Więc się do, dogadajcie się.
Dlatego stoi do niej.
E, co? Co? Ała?
Ej. <laughs> Cześć.
Aha! Aha!
Cześć.
<laughs> Rozumiem. Się zastanawiam, co to było. Myślałem, że ty mnie zmroziłeś przez chwilę. Chodźcie do gate'a, nie? Do, ale dogadajcie się z nimi, nie? Po prostu nie zabijajcie. A plaga nie jest na zewnątrz.
Ja jestem <laughs> nie wiem, o co ci chodzi.
Ale mogą strzelać do was.
Nieprawda.
A S C P nie jest na zewnątrz?
O. No był plaga. Zabiłem zombiaka wcześniej.
Kto tam jest w windzie? A nie, bo winda dopiero na górę jedzie.
Nie jest cepek.
Nie, bo winda dopiero jedzie. Ja, bo, ja padnę od coli, ja muszę...
Ja mam esnafa.
Oni muszą tu zjechać.
Ja rzucę flesza. Ale nie wiem kiedy w sumie.
Fajnie. Prędzej siebie ślepisz.
Dobra, dam radę.
Oni się tam biją ze sobą, ale kur... Ja, ma, ja mam czterdzieści H P, masz jakąś apteczkę, Vivo?
Wierzę w ciebie.
O, dzięki. Bo kola. Dam ci pięćset wtedy.
Coś, coś nie jadą długo.
Właśnie przedtem ją deskortowałem, jakbyś widział wcześniej Spockster.
Chyba że pójdziemy... Znaczy nie, karty do B nie mamy.
Nie. Jak Warhead był, znaczy jak byłem na zewnątrz, Warhead był nieuzbrojony.
No ja go nie uzbrojałem. Ja w ogóle mam... O kurde, nie to.
Co z tą windą?
Tyle zebrałem w ogóle, żeby było śmiesznie, nie klonowałem.
To idziemy na górę?
Możemy jechać. Tylko, no, to we, was puszczę przodem, nie? Bo, bo, bo w sumie S C P może ciebie wywa-
<laughs> Jeszcze klasą D, nie wiem, o co ci chodzi.
Dobra, w spelem ich tu porobię.
Ja też mam fajny spella, ale wykorzystałem
No.
To, to może ja się do tego cofnę?
manę na zombiaka.
Bo mnie w ogóle wcześniej jeden z waszych chciał ten. Dobra, to co, jedziemy razem? Ja będę z tyłu, a wy będziecie na przodzie tankować.
Żegnajcie, bo tu pewnie plaga stoi.
Są C I A. Ej, C I A, nie zabijać ich!
Tak,
Dlaczego?
Ja jestem
dokładnie.
Bo my...
biednym, biednym klasą D jestem.
Jesteśmy z nimi, nie bijcie się. Oni, oni mnie puszczają wolno, ja im pomogłem, dogadujemy się. S C P-ki zabijcie.
A gdzie jest, gdzie jest S C P?
Gdzie jest S C P?
S C P K trzeba.
Ej.
Chwila. Hej,
Dobry.
Hej.
To nie jest klasa D!
mogę Beacona zarąbać?
Możesz, bo to nie, to nie jest klasa D, nie strzelajcie!
A, to nie...
Ja pierdziule. Chodźcie mnie eskortować. Dobra. G G. Co za gałgany. Dobra.
Dobra, co to się stało? Bo ja nie wiedziałem.
S C P zero four nine containmented successfully.
Dobra, no i to byłoby na tyle w tym odcinku. Bye.